Ferrari to najbardziej trafiony synonim tego, co najszybsze na świecie. Nasi kadrowicze mogli się dzisiaj o tym przekonać na własnej skórze, bo trafili do miasteczka Ferrari i zmierzyli się z najszybszym rollercoasterem świata, który mknie z prędkością 250 km na godzinę. Jak się wygląda, kiedy się osiąga taką prędkość? Właśnie tak. Dlaczego szybkość, nie tylko na torze wyścigowym czy rollercoasterze, ale także w piłce jest tak ważna?
Przede wszystkim u piłkarza zależy na tym, żeby był w stanie utrzymać jak największą ilość sprintów w trakcie meczu. Dzięki temu ta gra jest dynamiczna, dzięki temu jestem w stanie atakować do końca, do ostatnich minut w spotkaniu.
Szukamy w takim razie najszybszego piłkarza w tej grupie, który w Formule Rossa mógłby dotrzymać kroku.
Paweł Olkowski mógłby powalczyć na pierwszych metrach z tą maszyną.
Jak byłem młody, to byłem szybszy, ale teraz to już starość, więc ciężko.
Paweł to jest na dzień dzisiejszy, jeśli chodzi o motorykę, klasa światowa, więc tutaj dla Michała na razie to jest wzór do naśladowania.
Trener Rzepka powiedział nam, że jeśli chodzi o motoryczne przygotowanie, to jesteś absolutnie na taki poziom przygotowany europejski. Ty gdzieś masz tę świadomość, że ta motoryka to jest twoja mocna strona?
No motoryka na pewno, gorzej z piłką w tym wszystkim, <laughs> ale...
Tor Formula Rossa, na który właśnie teraz zupełnie za darmo was zabieramy, ma 2400 metrów długości. Ile metrów na pełnej szybkości jest w stanie przebiec piłkarz w trakcie 90 minut?
Około 850 metrów na pełnym sprincie po jakiejś tam prędkości chyba powyżej 24 metrów na sekundę to jest dobry wynik i taki osiągam.
A taka szybkość, jaka dzisiaj rano była w centrum Ferrari, to ci się podoba, czy niekoniecznie?
Znaczy na pewno tak, na pewno coś innego, na pewno adrenalina troszeczkę się podniosła. I takie też jest, taka odskocznia też jest potrzebna, żeby tą monotonię zabić.
Wniosek jest taki, że szybkość w piłce jest niezbędna, no chyba że futbol traktujemy jak zabawę. A na koniec, jak zwykle pamiętajcie, żeby subskrybować nasz kanał LączyNasPilka na YouTubie. Możecie też oczywiście polubić nas na Facebooku i śledzić na Twitterze.